Mamy godzinę 4:09. Normalni ludzie 1 maja o tej godzinie śpią. Ale nie wędkarze. W dniu z taką presją wędkarską trzeba być na łowisku jak najwcześniej. Tak. Zanęta gotowa. Pelet czeka na leszcze. Wędki schowane w bagażniku. Jedziemy. <clears throat> Jedziemy tak wcześnie, bo jak mówi staropolskie powiedzenie, dobry wędkarz musi przechytrzyć nie tylko rybę, ale i kolegów po kiju. Jedziemy, zobaczymy, jak tam nad wodą będzie wyglądała sytuacja. Jest godzina 6:20. Cały zbiornik nasz. Jeszcze jeden kolega nie przyjechał. Taki cwany wczoraj był. No, panowie, musimy być na zbiorniku o godzinie 4:30. Przed wszystkimi innymi wędkarzami. Tylko do niego o 5:00 dzwoniłem, to dopiero się budził. Zapytamy Mariusza, czym tam dzisiaj będzie przechytrzał leszcze. Co tam, Mariusz, masz przygotowane na dzisiaj?
Pszenicę.
Nie pszenicę, kłamiesz mnie. Tu pelet widzę.
A sprzedawali jako pszenicę.
Co ty za wędkarz z ciebie, jak cię tak oszukali?
To dopiero pierwsze kroki.
A na hak co masz założone?
A jak myślisz?
Pelet.
Tak.
A to jest wprawiony łowca. Tak sobie żartuję z tą kukurydzą. Ciekawe, co tam kolega Przemek przyszykuje, który zaspał. Takie piękne łowisko i tak zaspać. I mamy pierwsze wyniki.
Tak jest.
Przemek już złowił leszcza. Na białe robaki, tak Przemek?
Dokładnie.
Piękny leszcz na białe robaki.
Białe robaki pinka.
Standardowa zanęta. Pachnie. Pachnie karmelem. Bo tutaj kolega Przemek używa takiego atomizer. Śmierdzi to jak 100. Ale jakie efekty. Grill rozpalony, piwerko otwarte. Można wędkować. Przemek wygrywa dzisiejszą kwalifikację tym oto oliwkowym księciem. To jest fantastyczna ryba.
Zgubiłeś go już, nie?
Nie.
To musisz rzucić w tamto samo miejsce.
Król trzcinowisk. Taki piękny.
Głęboko?
Zażar się.
Tam są szczypce.
Pyknę głupotę.
Ale piękny, piękny lin.
No.
Najpiękniejsze.
To jest...
Gdzie ty je dałeś?
Szczypce są tam przy...
A my z Mariuszem nic cały czas. No. Trzeba technikę zmienić. No. Niestety nasza dzisiejsza przygoda zakończyła się na pięknym linie Przemka. Wiatr wieje jak zły. Trudne warunki do wędkowania federem. Do usłyszenia przy lepszych warunkach pogodowych.